Tylko jeszcze czy... Pozwólcie mi wziąć to moje coś. O, o, o. Czy to się nagrywa? O, dwadzieścia pięć sekund. I nom. Ohio. Wchodzimy na mój kanał. Okej, co dzisiaj robimy na dzisiejszym live'ie? Co chcecie, żebym dzisiaj robiła na live'ie? Transmisja jest offline? What the heck? Em, to nie było planowane. Czy jest wbijane jak mogłam? Witam. Sprawdzę tylko jedną rzecz. Nagrywa się teraz. Pany i muszę go włączyć. Jakie debile włączają mi w internecie internet. Help for me. Trans- Morda. A więc tak, mam dwóch debili w pokoju, w domu i wszędzie. I podejrzewam, że będę musiała zakończyć live'a, bo dosłownie nic się nie dzieje. I no. Ale jak nawet nie trwa pięć sekund, a ja już muszę kończyć. To jest do tego, żeby zajebać liścia moim braciom. Piszę ja.
Działa? No kuźwa mi pokazuje offline. Jebane offline. Ja pieprzę. Internet się zjebał mi. I dupa. Już. Jeszcze raz ugryziesz szklankę, będziesz miał. Mam to już wszystko teraz. Live'a będę musiała zakończyć.
A więc tak, mam dwóch debili w pokoju, i domu, i wszędzie. I podejrzewam, że będę musiała zakończyć live'a, bo dosłownie nic się nie dzieje. I no. Ale jak nawet nie trwał pięciu sekund, a ja już muszę kończyć. No i zatem się zajmować listą moim braciom. Piszę ja.
Stuku, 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 stuku.
Działa? No kuźwa mi pokazuje offline. Jebane offline. Ja pieprzę. Internet się zjebał mi. I dupa.
To jest za tym, żebyś mi kupić internet.
Jeszcze raz ugryziesz szklankę, będziesz miał.
Działa mi. Yes! Malowałam sobie paznokcie. X D. Dobra. Tutaj jest dwieście trzy subskrypcja, potem idziemy do gacza. Teraz głaszczę tableta. Malowałam paznokcie w ogóle. X D. Co mi wyszło do dupy. Sorki, idę do cenzury. A mać, a macie porbańce jedne.
Cichaj! Bo cię zamknę w kulce. Dobre, dobre, zobaczmy, zobaczmy. Jeśli chcecie.